Cześć! Dzisiaj rozpoczynamy cykl 3 minuty z Projekt Pies. I będzie to seria takich krótkich wideo, jak wspomniałam, 3-minutowych, w których szybko, konkretnie i na temat będę odpowiadać na Wasze najczęstsze pytania. Tylko ostrzegam, ja o psach mogę opowiadać dniami, godzinami, nocami, tygodniami, więc te 180 sekund to naprawdę będzie dla mnie wyzwanie, ale może dam radę. Spróbujmy. Dzisiaj odpowiem zatem na pytanie, jak prawidłowo karać psa. To co? Lecimy? Lecimy. Uwaga! Pies uczy się poprzez natychmiastową konsekwencję swojego zachowania. Zatem, jeśli chcecie, żeby przestał zachowywać się w sposób, którego nie akceptujecie, który Wam się nie podoba, powinniście w umiejętny sposób go za to zachowanie ukarać. No ale niestety, nam ludziom kara często kojarzy się z zadawaniem bólu, z szarpnięciem, z biciem, ze szturchnięciem psa. I jeżeli w taki sposób będziemy postępować z naszym pupilem, to po pierwsze on w ogóle nie zrozumie, o co nam chodzi i jakiego zachowania od niego oczekujemy, a po drugie zepsujemy sobie z nim relacje. Natomiast definicja kary mówi nam po prostu, że jest to pojawienie się takich konsekwencji konkretnego zachowania, które mają spowodować, że to zachowanie w przyszłości nie pojawi się albo będzie pojawiało się rzadziej. Zatem, jeśli wasz pies czegoś bardzo chce i kombinuje, jak to uzyskać i nie otrzyma efektu pożądanego, no to będzie spróbował zaprezentować inne zachowanie i to należy wykorzystać. To znaczy, jeśli pies zachowuje się w sposób nieakceptowalny przeze mnie, trzeba mu zabrać to, na czym mu zależy. Tym sposobem on nauczy się, które zachowanie jest pożądane, bo otrzymuje szybko efekt, a które nie doprowadzi go do celu. Żebyśmy zrozumieli, jak to działa, podam Wam przykład. Wyobraźmy sobie sytuację, w której pies bardzo chce wyjść na spacer i bardzo się przy tym ekscytuje. Tylko wykluczam te sytuacje, w których chce wyjść na spacer, bo zaraz zrobi siku na podłogę. Mówimy tylko wtedy, jeżeli pies bardzo nakręca się w sytuacji, w której Wy na przykład ubieracie kurtkę, zakładacie mu obróżkę, zakładacie mu szelki. Jeżeli Wasz pies na przykład wtedy szczeka, skacze, bardzo tak ekspresyjnie na to reaguje, to nagrodą dla niego w tej sytuacji będzie otwarcie drzwi, a karą po prostu ich nieotwarcie. I tu warto jest podpowiedzieć psu, jakiego zachowania w danym momencie od niego oczekujemy. Czyli pies nam skacze, ja nie otwieram drzwi, mówię do niego siad i czekam, jak zareaguje. Jeśli dalej ekscytuje się i zachowuje się tak, jak mi się to nie podoba, to po prostu stoję ze stoicką cierpliwością, nie otwieram tych drzwi, a w sytuacji, w której usiądzie, otwieram drzwi. To z pozoru tak łatwe i być może mało znaczące zachowanie uczy od razu psa, czego my od niego oczekujemy i konsekwentnie powtarzane przyniesie taki efekt, że pies będzie wiedział, że podczas wychodzenia na spacer trzeba grzecznie usiąść.
A nie zastosowaliśmy przecież żadnej przemocy, nie zbiliśmy psa, nie nakrzyczeliśmy na niego, po prostu zabraliśmy mu to, na czym mu aktualnie zależało. Jakie zatem kary możecie stosować i nie robić przy tym krzywdy psu? To oczywiście zależy od sytuacji, ale do takich najczęstszych należy na przykład niespuszczenie psa za smyczy albo wręcz zapięcie go na smycz, zaprzestanie zabawy, kontaktu, niezwracanie uwagi na psa, zabranie mu zabawki, niepodarowanie mu smaczka, niepozwolenie przywitać się z innym psem albo z innym człowiekiem. Tylko wybierając odpowiednią karę, najpierw zastanówcie się, czy to, co chcecie w danym momencie zrobić, naprawdę jest dla psa karą, bo może się okazać, że za chwilę nieświadomie nagrodzicie go za zachowanie, które nie chcecie, żeby prezentował. No, to się chyba zmieściłam. Tak ledwo, ledwo, ale poszło. Smell you later.